Dlatego przejdźmy do kolejnej zdrapeczki. Pan Króliś, motylek i mamy jakiegoś słomatku, dwa słonie. Czy wy to... Czyli tutaj mam zdrapka pod poprzednim filmikiem jest dziewięć lajków, czyli mam zdrapki za dziewięć złotych. I to jest czas na premię lotek, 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 lotek. I teraz jak pod tym filmikiem będzie każdy, każda jedna subskrypcja pod tym filmem, czyli jak teraz ktoś da w tym okresie subskrypcję, będzie zdrapka za złotówkę. Dlatego będę patrzeć przez siedem dni, ile jest subskrypcji i za tyle kupimy na kolejnym odcinku zdrapki. No to dawajcie subskrypcje, lajki też możecie dawać, bo jeden like to jest więcej szczęścia dla Was. Dlatego możemy zaczynać zdrapać tą zdrapeczkę pierwszą lotek. No pan Króliś. Mamy też tutaj pana Kozła. Mamy też tutaj bara, baranka i pan Krabik. Czyli nas to tutaj nie cieszy.
To tutaj nie cieszy. No to mamy teraz kolejną zdrapkę, czy ten jesienny lotek już tutaj.
No to mamy teraz kolejną zdrapkę, czy ten jesienny lotek już tutaj nam coś da, bo już niedługo jesień. <laughs> Już jest niedługo jesień i Halloween, później Boże Narodzenie. I to tak czas mija. Niestety na razie zdrapki okazują się peszkowate. Zacznijmy może, patrzymy nad wygraną. Jak będzie pan słoń, dostaniemy jakimś cudem tylko złotówkę. Ale lotto nam żebra nawet złotówki, dlatego przejdźmy do kolejnej zdrapeczki. Pan Króliś, motylek i mamy jakiegoś słomatku, dwa słonie. Czy wy to widzicie? Nie no. Dziękuję Lotto. Jestem zachwycony i szczęśliwy, że chcieliście mi dać aż dziesięć złotych. No, nie no, ja w to nie mogę uwierzyć. Co te zdrapki tu ostatnio robią? Jestem, ale ja nie narzekam przecież, no. Jak ja mogę narzekać, jak jest przecież zdrapka wygrana, no. To jak ja mogę narzekać? Okej, zdrapki są za dziewięć, a już mamy dziesięć złotych, czyli to się już wszystko zwróciło. No okej. Lotek, po prostu dziękuję Ci. Możecie dla Lotto teraz dawać lajki w górę, bo to jest coś niesamowitego. A co tu trzeba? A, twoje liczby i taki jakiś portfel. Chyba ta zdrapka była, albo ja tak sobie ubzdurałem, że tą zdrapkę już wymyślili. Zobaczymy, ale takiej czerwonej zdrapeczki nie kojarzę. Ale patrzymy, takie numerki. dziesięć razy kasa dawała mi wygrane. Patrzymy jak tutaj. Okej.
Mamy trzydzieści, o, już tu oboczka dali, ale jak nie będzie wygranej, to no nie będę zły. Znaczy w sensie będę, ale nie aż tak, bo o, już oboczki są. Bo mamy już tutaj dychulca. Jestem strasznie szczęśliwy. Nie no, ja w to nie mogę uwierzyć. Jakieś dwadzieścia siedem dali tutaj, trzydzieści pięć, zero dwa i dwadzieścia jeden. Ajdź, tu już dali oboki. No to jak, jak by nie ta zdrapka, to by była wielka masakra. A tak to na wydane, patrzcie, tutaj macie wszystko napisane, to co tu będę mówić. Mamy tutaj dyszkę F F. Nie no, ja jestem zachwycony. Dali mi dwa słobonie, czyli już takie tutaj zombie powstało. Mamy tutaj dwa słoboniki. Nie no, naprawdę jestem zachwycony, że aż dwa słonie i pięć złotych. Nie no, czyli mamy dychulca. Nie no, ja w to ciągle nie wierzę. Możecie dać właśnie lajka, bo teraz te osoba, co teraz mi dasz lajka, też jak będziesz zdrapywać zdrapki, dostaniesz dyszkę w jednej zdrapce za złotóweczkę. Dlatego naprawdę daj lajka, bo to szczęście naprawdę jest i jak dasz, to może ci się takie coś samo skopiować na twojej zdrapce. Dlatego zapraszam do lajkowania. Ten, kto jeszcze suba nie dał, to niech da, bo jak chcecie, abym dużo wydał na zdrapki, to subskrybujcie, bo może coś, jak będzie więcej subskrypcji, to jakiś ciekawy filmik. I lajki, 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 bo też lajki są bardzo ważne. I jakoś mało ostatnio jest wyświetleń, dlatego musisz tutaj wyświetleniować i być na tych filmikach. Jak dotarłeś do tego momentu, to napisz dwa słoboniki, albo słobonie będzie krócej, albo y, dwa i jakaś ikonka słobonika, jak tam chcesz, jak będą komentarze aktywne. I widzimy się za tydzień, czyli kiedyś tam. Y, I to tak będzie naprawdę super. Może też filmik będzie we wtorek, nie wiem. I też szykuje się filmik z soboty, bo jadę nad Jezioro Białe. I też od dwudziestego sierpnia też pojawi się filmik z wyjazdu i zdrapeczki będą co tydzień. Tak. I kończymy się. Teraz pokażę Wam tutaj jeszcze mój, tutaj moje rośliny, nowy dzisiaj zakup. Jestem naprawdę zadowolony i widzimy się, bo już koniec do odcinka. Widzimy się za tydzień. A nie, to jeszcze w sobotę, w sobotę i we wtorek, tak. Czyli będzie jeszcze kilka odcinków. We wrześniu może tak samo będzie. Tak samo zrobimy, czyli zdrapki będą, będą za tam na przykład jeden like to tyle i co tydzień. Tak właśnie zróbmy. Widzimy się niedługo.